Jarosław Kaczyński postanowił uhonorować jednego z najbardziej kontrowersyjnych posłów. Adam Andruszkiewicz otrzymał stanowisko wiceministra cyfryzacji, a opozycja zgłasza wątpliwości co do jego przeszłości i kompetencji. Poseł został nazwany faszystą. Jarosław Kaczyński kluczowe zmiany wprowadza po cichu. Opozycja jednak czuwa i na bieżąco niewygodną prawdę udostępnia. Okazuje się, że Adam Andruszkiewicz został nazwany faszystą, a zaniepokojeni posłowie zwracają uwagę na jego kompetencje. Wciąż nie wiadomo, czemu otrzymał tak znaczący awans. Adam Andruszkiewicz wiceministrem. Czy Jarosław Kaczyński planuje przewrót w resortach? O nim mówiło się od miesięcy. Adam Andruszkiewicz pochodził z ugrupowania Kukiz '15, później postanowił przystąpić do PiS-u. Niewygodny, bo związany z ruchem narodowym, poseł nie miał większego przygotowania do pracy w resorcie. W ocenie mediów jego poglądy są dalece różne od tych, które powinien reprezentować wiceminister. Pierwszą sprawą, którą się zajął, było rozliczanie się posłów z kilometrówek. Chociaż w tej kwestii nie zaproponował rewolucyjnych rozwiązań, to opozycja skorzystała z jego zaangażowania i podkreśliła brak kompetencji. Jeden z posłów poszedł jednak dalej i mężczyznę na Twitterze nazwał faszystą. Faszysta w rządzie Mateusza Morawieckiego. Wstyd. Żadne 600 milionów na PFN tego nigdy nie odrobi, napisał Jan Rostowski na swoim Twitterze. Chociaż były minister finansów nazwiska Andruszkiewicza nie wymienił, okazuje się, że jego publiczność i dalej, media, wiedzą dokładnie, że chodzi o nowego pracownika resortu cyfryzacji.
Działania prezesa PiS wzbudzają od dawna wiele negatywnych emocji. Nagły awans Andruszkiewicza zirytował wyborców. Ci zauważają, że przeszłość posła stoi pod znakiem zapytania, a jego kontakty ze środowiskami narodowymi wciąż są niejednoznaczne. Wpis Rostowskiego spotkał się jednak z krytyką wielu, którzy choć w obsadzeniu nowego stanowiska widzą sprzeczności, to boją się tak ostrej wymiany zdań. Lepszy faszysta, który faszystą nie jest niż złodziej, który złodziejem jest, pojawia się pod publikacją Rostowskiego. Faszysta. To zwykły głupek jest i tyle, to jest gorsze niż faszyzm, czytamy dalej. Taki faszysta jak z pana liberał. Co nie zmienia faktu, iż nominacja nie wróży nic dobrego, pisze internauta. Nie wiadomo jednak, jak z decyzji o awansie Andruszkiewicza wytłumaczy się PiS. Być może to chwilowa zmiana, która w niedalekiej przyszłości zostanie zdezaktualizowana.